W latach drugiej wojny światowej oczywiście przyjechało do południowej Afryki sporo uchodźców, niektórzy przez Bałkany, tych tutaj żartobliwie nazywano Cypriotami. Była tu również grupa, duże grupy polskich żołnierzy, wśród nich około pięciuset tysięcy żołnierzy i uciekinierów ze Związku Sowieckiego. Władze miasta, w którym oni tam stacjonowali, czyli w Pietermaritzburgu, nazwały również jedną z ulic Polish Road, czyli polską ulicą, która istnieje do tej pory. Z tego też okresu pochodzi portret marszałka Smutsa, który posiadamy tutaj w Fundacji Dziedzictwa, wykonany przez Aleksandra Szołomiaka, który był żołnierzem dwudziestego Krakowskiego Pułku Piechoty. Podobno dwa takie pastele, bo to zostały wykonane. Jeden z nich jest w naszym posiadaniu z Pietermaritzburga, z Muzeum Dota, natomiast drugi powinien być w posiadaniu Fundacji generała Smutsa, która jest w Irene tutaj przy Pretorii. Szpital Baragwana, który dzisiaj jest szpitalem dla czarnych, i ci, którzy nie znają jego historii, nie wiedzą, że był jednym ze szpitali polowych, które tutaj zostały stworzone jako zaplecze drugiego korpusu w, w owym czasie walczącego na froncie północno-zachodniej Afryki, czyli Tobruki i, i tak dalej. I tutaj bardzo wielu z tych żołnierzy przyjeżdżało. Był to po prostu szpital wojskowy. Niestety e, członkowie tej brygady kresowej, która, jak wiecie, połączyła się z Brygadą Karpacką i tworząc ten drugi korpus potem generała Andersa, wielu z nich cierpiało na gruźlicę. I ten szpital miał też oddziały specjalizujące się w, w leczeniu gruźlicy i niestety wielu Polaków tutaj właśnie z tego powodu znalazło się na terenie tych, tych szpitali. Ciekawostka, o której się dowiedziałem, jest, że w trudnych warunkach, czyli w obozach jakiejś pracy czy koncentracyjnych, gruźlica nie rozwija się tak dobrze, jak w momencie, kiedy człowiek zaczyna być dobrze odżywiany i, i wraca do siebie. Czyli te wszystkie dzieci polskie, które szły za oddziałami armii Andersa i znalazły się w Palestynie, i ci żołnierze, dopóki byli niedożywieni w Rosji, to ta gruźlica jakoś trwała w takiej stanie jak gdyby embrionalnym. Natomiast tutaj, kiedy dos-, otrzymali dobre pożywienie, to jakoś się zaczęła, prawda, rozwijać. No, największą taką polską imigracją w sensie ilości to jest grupa pięciuset dzieci polskich, które szło właśnie za armią Andersa i rząd polski oraz Amerykanie szukali wówczas dla nich jakiegoś miejsca na schronienie na czas wojny. I między, i w Południowa Afryka za sprawą generała Smutsa albo marszałka Smutsa przygarnęła grupę pięciuset takich dzieci. Wylądowali oni tutaj trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Potem, kiedy Polska znalazła się oczywiście pod jarzmem sowieckim, sytuacja strasznie się skomplikowała. Polski rząd na emigracji nie miał, przypuszczam, funduszów nawet, żeby dalej te dzieci edukować. W związku z tym zajął się nimi ponownie rząd południowoafrykański i tym razem już włączył ich jak do miejscowej społeczności, skończyli tutaj szkoły, technika i oni się stali, przynajmniej w tych czasach, kiedy ja tu przyjechałem w latach siedemdziesiątych, oni tworzyli taki prawdziwy kościec em, emigracji polskiej w południowej Afryce, co i podkreślę, zintegrowanej, bo oni już znali język, znali oba języki, burski i, i angielski, czyli wielu z nich się pożeniło tutaj z partnerami z południowej Afryki. I, no i właśnie do tej pory, oczywiście te dzieci dzisiaj są w lat siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, już się, prawda, mniej więcej sięgają. W sumie mówią, że około dwunastu tysięcy polskich żołnierzy gościło na ziemi południowej Afryki w czasie drugiej wojny światowej. Powstała tu również organizacja pod nazwą Polish Relief Fund, czyli organizacja pomocy Polsce, która wspierała działalność w Polsce w czasie drugiej wojny światowej uczestników Powstania Warszawskiego, a po wojnie wspierała Solidarność. I tutaj żeśmy też właśnie w tych niezbyt odległych latach też zbiórki czynili, szczególnie na stan wojenny w Polsce. Powojenna emigracja nie była zbyt duża, bo doktryna, y, która chyba troszeczkę odebrała władzę Burom w tym kraju, była taka, że jest to ich ziemia obiecana. Troszeczkę jak Izraelczycy bardzo jak gdyby religijnie podchodzili do tych spraw. W związku z tym katolicy byli dla nich B, bo prawda, to jest inny układ jak gdyby religijny i w tym sensie chyba przegapili sporo, bo mogło tu się osiedlić dużo więcej Polaków niż się osiedliło, bo podobno pozwolili osiedlić się tutaj tylko kilkuset polskim rodzinom, wśród nich około stu pilotów. I to nas troszeczkę teraz sprowadza, a propos piloci, piloci i lotnicy, zaczynamy mówić o obchodach lotów nad Warszawą. I pierwsi lotnicy, którzy przyjechali tutaj, jakoś garnęli się, szukali polskiego towarzystwa. Dwóch z nich nawet pobrało się z Polkami. I <clears throat> pierwsze takie zupełnie nieoficjalna lampka wina z serem odbyła się już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w sierpniu, w rocznicę obchodu, w rocznicę lotów nad Warszawę, właśnie tutaj w Johannesburgu. Potem w następnym roku tak samo, raczej prywatnie. Natomiast pierwsza, pierwsze takie bardziej duże uroczystości odbyły się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Organizatorami pierwszymi był porucznik Wiesław Szymkowiak, który niestety zmarł tutaj na właśnie na tuberkulozę, gdzie się zgubiłem się, czyli gruźlicę. Prawda? I również pan Lucjan Kneblewski, byli obaj oni zdemobilizowanymi żołnierzami. Kneblewski wyjechał potem do Stanów Zjednoczonych. Pod koniec lat czterdziestych przyjechała tutaj nowa fala imigrantów, niezbyt duża, głównie zdemobilizowanych żołnierzy polskich z Wielkiej Brytanii. I w czterdziestym ósmym roku było ich na tyle wielu, że rozpoczęto organizację, założenie pierwszych polskich organizacji. Jedną z takich pierwszych organizacji był Związek Osadników Polskich, drugim było Koło Lotników, trzecim Stowarzyszenie Techników Polskich, które miały również swoje lokalne oddziały w Kapsztadzie i w Durbanie. Wielu, oczywiście większość imigracji do tego kraju była imigracją, która temu krajowi mogła pomóc. A ponieważ rozwijała tu się infrastruktura, więc najbardziej ważnymi ludźmi byli inżynierowie. I z przyjemnością muszę wam powiedzieć, że profesor Michał Zakrzewski jest twórcą portu morskiego w Durbanie. Jak się znajdziecie w Durbanie, swego czasu na jego deskach projektowych pracowało około tysiąca ludzi. Profesor Stefan Smoleniec, który był jednym z przewodniczącym komitetu budowy tego właśnie monumentu, był dziekanem Wydziału Mechanicznego na miejscowym uniwersytecie. A bracia Miszewscy, to już w Cape Townie, głównie Maciek Miszewski jest współprojektantem Teatru Nico Malan w Kapsztadzie. Andrzej natomiast, obaj zresztą w czasie wojny byli pilotami bombowców. A Andrzej wyróżnił się z tym, tym, że zrzucił norweskich komandosów na tak zwaną, w akcji na tak zwaną ciężką wodę. Heroes of Telemark, jest takie, bohaterowie Telemarku. Opowiada właśnie tą Historii. Potem była sporadyczna imigracja, do której ja należę, kiedy od czasu do czasu, jak rodzynki, ludzie sobie tutaj, prawda, przyjeżdżali dzięki jakimś tam znajomościom albo dzięki temu, że się zgłosili, bo każdy straszył tym okropnym apartheidem, jaki to jest to niedobry dla czarnych i tak dalej. Praktyka była taka, że była to zwykła walka o, o władzę.